Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj zgodnie z obietnicą z ostatniego filmiku zaprezentuję Państwu, jak wymienić w odtwarzaczu kompaktowym napęd C D M cztery dziewiętnaście. Posłużymy się do tego odtwarzaczem Marantza C D sześćdziesiąt. Stary sprzęcik, bardzo dobry. Rok produkcji bodajże osiemdziesiąty dziewiąty. W środku mamy jeszcze oprócz napędu C D M cztery dziewiętnaście przetworniki cyfrowo-analogowe T D A piętnaście czterdzieści jeden. Jest to legendarny przetwornik. Same odtwarzacze brzmią już siebie przyjemnie, natomiast bardzo często są też modyfikowane te urządzenia. Same mechanizmy w środku C D M dziewiętnaście, C D M cztery dziewiętnaście są uznawane za bardzo solidne, bardzo trwałe. Urządzenia też są znane często z dobrych transportów, czyli na pokładzie, jeżeli mamy ten mechanizm i jest dobrze rozwiązane zabudowa cała urządzenia, to one potrafią też być bardzo dobrymi transportami do przetworników zewnętrznych cyfrowo-analogowych. W środku powinniśmy mieć takie kółeczko, taką rolkę z zębatką. Już Państwu to wyjmę. Rolka z zębatką i oczywiście pasek klinowy. Ja to kupiłem akurat gdzieś na portalu aukcyjnym AliExpress, poniżej dwudziestu złotych. Można kupić też na polskich portalach aukcyjnych takie zestawy naprawcze. Ten zestaw powinien pasować, chociaż jeszcze nie wymienia-, nie wymieniałem w odtwarzaczu C D M, C D sześćdziesiąt takiego czegoś. Niemniej przypuszczam, że jak w innych urządzeniach, które robiłem akurat Marantza, będzie to podobne do wymiany. Na pewno też Państwu się to przy-, przyda do wymiany od, w jakichś innych odtwarzaczach typu Grundig, Philips i pewnie wiele innych. Sam mechanizm, sam laser z mechanizmem, to mamy od razu napęd silniczek, tak, i cały układ śledzenia. Sam mechanizm i laser był stosowany w bardzo wielu różnych urządzeniach i postaram się Państwu wyna-, znaleźć i w, w informacjach pod filmikiem dodać link do jakichś zestawów, wykazów, gdzie takie lasery były, bo można bardzo często kupić za przysłowiowe kilkadziesiąt złotych cały odtwarzacz kompaktowy, bo były stosowane nawet takie lasery w jakichś odtwarzaczach za, z jakichś MIDI, mini, w bardzo różnych systemach, więc można dosyć łatwo odzyskać taki laser też w dobrym stanie.
i użyć do naszego urządzenia, jeżeli zdarzy nam się, że laser czy jakiś inny element odmówi posłuszeństwa. Ja osobiście nie jestem, tak jak wcześniej mówiłem, ani jakimś specjalnie manualnie uzdolnionym osobnikiem, ani też nie mam jakiegoś wykształcenia elektronicznego, nie jestem też jakimś takim pasjonatem, który dużo gdzieś się bawi z takimi rzeczami. Po prostu jako pasjonat sprzętu vintage zdarzało mi się, że takie urządzenie miałem gdzieś i ponieważ wydaje się to tak łatwe wymiana, że nawet dla takiego amatora jak laika jak ja może się to udać, sprawdziłem i faktycznie udało mi się kilka razy takie coś przeprowadzić, więc myślę, że wiele z Państwa, którzy też nie posiadają jakichś szczególnych umiejętności, będą potrafili to zrobić. No, będzie nam do tego potrzebna jakaś wkrętarka albo śrubokręty i bity lub śrubokręty. Tutaj mamy, tutaj mamy numerację na takim gwiazdkowym do tyłu, akurat do Marantza tutaj będzie numer T dziesięć, a boczne śrubki mają numerację, no, mają numerację P H dwa. Wydaje mi się, że jakieś inne bity by też pasowały tutaj troszeczkę, może nawet bardziej. Ja akurat takie bity, ja akurat takie bity znalazłem i udaje mi się na nich to zrobić, więc postaram się Państwu też to teraz zaprezentować. On, ten odtwarzacz jest troszeczkę bardziej rozbudowany, tak? Bo mamy takie boczki żeliwne tutaj i będziemy musieli zacząć najpierw od ściągnięcia, o, już Państwu się postaram to pokazać, od ściągnięcia zaślepek, które tutaj mamy. Tam powinny być głębiej śrubki. No, nie wiem, czy widać te śrubki miedziane, bardzo fajnie to wszystko wygląda. Solidnie. Dobrze, jedną mamy. Dobrze sobie na takie śrubki, wkręty przygotować jakąś miseczkę albo na przykład ręcznik frotę, żeby nam gdzieś nie uciekły. No to bardzo ciężkie jest, takie masywne. O, takie coś tam jest z boczków. Będziemy jeszcze z drugiej strony. Aha, i co bardzo ważne jeszcze. Zanim Państwo to zaczną robić, proszę uniknąć błędu, który ja teraz popełniam, że zaczynam rozbierać urządzenie pod napięciem. Musimy najpierw je wyłączyć. Natomiast jeszcze jak sobie o tym przypomniałem, dałem trochę ciała, to, to pokażę Państwu, co się dzieje. No, ten odtwarzacz, nie wiem, czy to słychać, ale mimo tego, że otwieram przycisk Open, nie, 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 funkcja odtwarzania nie działa, ponieważ w moim odczuciu zębatka lub pasek klinowy rozpadły się. Tam jest właśnie ta zębatka w starych urządzeniach, które są naprawdę bardzo solidnie zrobione, a, ale niestety właśnie ta, ten element często rozsypuje się prawie że w proch, więc zaraz sprawdzimy to, czy mam rację.
Aha, no i dobrze by było wyjąć płytę, tak, jeżeli jest w środku, natomiast my jej nie wyjmiemy, ponieważ nie działa nam już wysuw tacki właśnie, który próbujemy naprawić. Za późno to zacząłem robić. Za późno zacząłem to robić, więc do tego przystąpiłem, więc niestety musimy robić to z płytą C D w środku. Dobrze, jedna śrubka. Jedna śrubka. Dobra. Teraz będziemy mieli jeszcze z tyłu. Zresztą w wielu odtwarzaczach Philipsa i Marantza właśnie widziałem yy, tego typu śrubki. Tu będziemy mieli właśnie tego gwiazdkowego. Dobra. Taki, o, tutaj jest, nie wiem, czy będą to Państwo widzieli. Troszeczkę mi to się rozjeżdża, więc może widać. Dobra. Spróbujemy zdjąć pokrywę. O, o, o. Z tyłu może. No, puszcza. No jeszcze ma takie zagięcie od spodu, widzę. O, i tutaj jeszcze, widzą Państwo, jeszcze tutaj jest od spodu takie zagięcie, dlatego troszeczkę trudno nam było to wyjąć. Tutaj. Nie wiem, czy to ostro się złapane. Dobrze. Dobra, to mamy już zdjęte. E, tu mamy cały mechanizm, który musimy teraz rozłożyć jakoś. I nie wiem, czy nam się uda to zrobić tak. Spróbujemy najpierw wyjąć. Tu można śmiało to odginać. E, wyjmiemy płytę. O, udało się nam, dobra. Tu już widzimy laser z napędem, a tutaj widzimy rolkę, która się rozpadła i pasek klinowy. Zaraz to pokażę. To po prostu zleciało wszystko tutaj. Tutaj nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Dobra. Eee... O, jeszcze żeby nam to nie przeszkadzało, wyjmiemy też tutaj tą, ten element dociskowy. Można go wyjąć, tak, proszę. Dobra, i żeby teraz to wymienić, by to wymienić, trzeba by było wypchać szufladę. Czy nam się to uda? A, Będzie trzeba jednak wykręcić jeszcze dół. Będzie trzeba jeszcze wykręcić dół, żeby mieć lepszy może dostęp tutaj też. Tak przy okazji Państwu pokażę, jak to jest fajnie wykonane tutaj wszystko. Kiedy w środku jest nawet ym, potencjometr Alpsa z silniczkiem do regulacji wyjścia jednego regulowanego i do wyjścia słuchawkowego tutaj, które mamy z przodu. Natomiast szkoda, że ten potencjometr po prostu nie był tutaj zamontowany na tym, na tej ośce, a tu jest oddzielny dodatkowy. Troszeczkę, troszeczkę dla mnie to jest bez sensu, ale nie jestem inżynierem, więc pewnie jakiś tam, pewnie jakiś tam zamysł był w tym mądry. Dobra, tu jeszcze odkręcimy, spróbujemy odkręcić cztery śrubki od spodu. Też takie gwiazdki. O, tu przy okazji jeszcze Państwu pokażę, jest, są blokady do lasera na czas transportu. O, takie coś. Tu się wsuwa w inne miejsce je, żeby zablokować przed y, transportem laser. Dobrze, i teraz musimy wykręcić jeszcze te trzy śrubki. Spróbujemy. Jedna, druga, trzecia. Dobra, i teraz spróbujemy to wyjąć. Czy nam to wyjdzie już? O, tu trzeba jeszcze wyjąć może potencjometr. Wyjąłem jeszcze potencjometr z tego miejsca. Nie widać tego dobrze w kamerkę. Tu jeszcze wyjąłem też, żeby nie blokowało. I to jakoś nam chyba już powinno wyjść teraz. Chyba że jeszcze jakaś śrubka gdzieś jest. O, a tutaj jeszcze mamy jakieś śrubki. O, i jeszcze mamy tutaj trzy śrubki. Dużo tego wszystkiego jest. Porządnie poskręcana obudowa, konstrukcja. O! Dobra. Dobrze. O, teraz nam już chyba to zejdzie. Dobra. Czy nam się tu jeszcze gdzieś trzyma? Hmm. Dobra. Tu jeszcze nie wiem, czy Państwo będą widzieli. Jeszcze trzeba wyjąć taśmę jedną. Dobrze. No.
I drugą. To będzie trzeba chyba rozpiąć, wyciągając ją jakoś. O! Tu taki jest specjalny zaczask, zaczep. Dobra, i jeszcze mamy jedno, ale tych kabelków tu mamy. Dobra, i jeszcze jeden kabelek. Dobra. Troszeczkę nam się to przedłuża, ale to tylko świadczy o solidności urządzenia, jakie właśnie teraz próbujemy zrobić. Że tyle elementów trzeba tutaj wyjąć, rozkręcić, żeby... Dobra, i teraz możemy to spróbować wyjąć jakoś. Hmm. Dobrze, będę musiał na chwilę zrobić przerwę. Zrobimy następny filmik później.